Psalm 24, Psalm Dawida. Do Pana należy ziemia i wszystko, co ją napełnia, świat i jego mieszkańcy. Na morzach bowiem ugruntował go i utwierdził na rzekach. Któż wstąpi na górę Pana, kto stanie w Jego świętym miejscu? Człowiek rąk nieskalanych i czystego serca, który nie skłania swojej duszy ku marności i nie przysięga podstępnie. On otrzyma błogosławieństwo od Pana i sprawiedliwość od Boga swego zbawiciela to jest pokolenie tych, którzy go szukają, którzy szukają twego oblicza, Boże Jakuba, Sella. Podnieście obramy wasze głowy, podnieście się wrota odwieczne, aby wszedł król chwały. Któż jest królem chwały? Pan, mocny i potężny, Pan potężny w boju. Podnieście obramy wasze głowy podnieście się wroto odwieczne aby wszedł król chwały któż jest tym królem chwały pan zastępów on jest królem chwały sella